Kolejny rozdział wielkiej batalii o gospodarczą przyszłość świata, jakim są chińskie restrykcje dotyczące eksportu metali czy też pierwiastków ziem rzadkich, to jest doskonała ilustracja natury sporu, w którym stopniowo pogrąża się cały świat. Bo nasza rzeczywistość została zbudowana na złudzeniu, że od tej pory naturalnym stanem rzeczy będzie swobodny dostęp do produktów, surowców, usług z dowolnego miejsca na ziemi, że wszystko bez konsekwencji można zlecić komuś, kto po prostu zrobi coś taniej. A ten świat, ta rzeczywistość kruszeje na naszych oczach i to będzie miało wielkie konsekwencje dla każdego z nas. Serdecznie zapraszam Was na materiał. Jedna decyzja polityczna potrafi wstrząsnąć rynkiem w kilka sekund. Podczas X T B Investing Masterclass dowiesz się, jak geopolityka kształtuje świat inwestycji. Dołącz bezpłatnie online trzynastego i czternastego listopada, posłuchaj ekspertów, którzy czytają mapę świata jak wykres giełdowy. Link znajdziesz w opisie filmu, a już w przyszłym tygodniu forum w Krynicy, gdzie będę miał przyjemność wystąpić w jednym z paneli dyskusyjnych. Całe wydarzenie zapowiada się niezwykle interesująco. Jeśli chcielibyście wpaść do Krynicy, to z kodem Polityka Zagraniczna trzydzieści trzydzieści procent zniżki. O tym, że zmienia się dominujący globalny paradygmat gospodarczy, mówię tutaj na kanale Polityka Zagraniczna od lat. I to, co jeszcze parę lat temu mogło brzmieć oryginalnie, choć z drugiej strony już wówczas trend był oczywisty i tezy, które padały tutaj na kanale, nie były niczym wybitnie odkrywczym, to jednak no dziś to już jest absolutnie oczywiste. Nawet najwięksi zwolennicy neoliberalnych teorii gospodarczych, takich gdzie wolny handel jest w samym centrum, muszą przyznać, że to wolny, swobodny handel oparty na zasadach, które są szanowane przez wszystkich, zasadach, które, nad którymi czuwają jacyś instytucjonalni strażnicy, że ten świat kruszeje właśnie, ten świat odchodzi, jest zastępowany przez, jest zniszczony przez cła, protekcjonizm i przez coraz większą rolę centralnych graczy, przede wszystkim państw i ich polityki, ich, i rosnącej roli polityki przemysłowej. I M F w najnowszym raporcie pisze: gospodarki, instytucje i rynki świata dostosowują się do krajobrazu charakteryzującego się większym protekcjonizmem i fragmentacją, przy mało optymistycznych perspektywach wzrostu w średnim okresie i konieczności ponownej kalibracji polityki makroekonomicznej. Protekcjonizm i fragmentacja rynków. Powodów takiego stanu rzeczy jest wiele. Państwom i społeczeństwom Zachodu przez nie dekady, a przez całe stulecia opłacało się wypychać niechcianą tutaj produkcję na zewnątrz, w uproszczeniu, w dużym uproszczeniu, ale przecież można sprowadzić teorię Wallersteinowską teorię centrum i peryferii świata właśnie do tego. Do tego, że peryferia mogą zajmować się tą prostą, szczególnie nieprzetworzoną produkcją prostych, nieprzetworzonych dóbr. A kiedy na to nałożył się fenomen internacjonalizacji korporacji, coraz częściej zarządzanych przez kapitał, dla którego wszystko jedno, gdzie ma miejsce produkcja i jakie są społeczne skutki takich czy innych ruchów. Liczy się tak naprawdę na przykład stopa zwrotu z inwestycji, która jest potrzebna, by zapewnić rentowność takiego czy innego funduszu emerytalnego, no to cały ten proces wyłącznie przyspieszył, szczególnie kiedy do Światowej Organizacji Handlu dołączyła Chińska Republika Ludowa. Myślę, że warto w tym momencie dziejowym to podkreślać cały czas, że te wszystkie Minorowe nastroje i takie ponure miny europejskich polityków, czy zachodnich polityków generalnie, to wszystko jest spowodowane decyzjami politycznymi Zachodu oraz tym, jak jest skonstruowany, gdzie leży środek ciężkości władzy w europejskich i zachodnich społeczeństwach generalnie. To może rozkmina, mówiąc kolokwialnie, na, na inny czas. W każdym razie, na czym, na czym te, te ponure nastroje europejskich czy zachodnich polityków po, polegają? Czym, czym to się uzewnętrznia? No, w Stanach uzewnętrznia to Donald Trump, mówiąc, że America First, ten układ, który teraz funkcjonuje, prowadzi do deindustrializacji, nie opłaca się nam, wszyscy nas łupią i czas na powrót przedsiębiorstw do Stanów Zjednoczonych. Musimy więcej produkować. W Europie coraz częściej rośnie świadomość tego, że europejski model społeczny i polityczny jest nie do utrzymania bez większej konkurencyjności. Mówi o tym Macron na Sorbonie, pisze o tym Draghi, a dzisiaj tak naprawdę to już jest, to już jest taki punkt stały każdego przemówienia, Europie- każdego właściwie europejskiego polityka, że musimy zwiększyć konkurencyjność, bo jeżeli nie, to to wszystko będzie dłużej, to, to, to nie będzie mogło dłużej funkcjonować. Musimy być bardziej konkurencyjni. Nawet liberalni politycy, tacy esencja polskiego liberalizmu, czyli, czyli Donald Tusk zapowiadał, że polityką jego rządu będzie nacjonalizm gospodarczy, tak? I teraz mniejsza o to, czy ta polityka nacjonalizmu gospodarczego, jak i czy rzeczywiście jest realizowana. Chodzi o to, że to jest dominująca opowieść dzisiaj o gospodarce. Ma znaczenie to, kto produkuje, kto kontroluje dane przedsięwzięcie i gdzie ta produkcja jest lokowana. To jest dzisiaj dominujące spojrzenie w światowej polityce i światowej gospodarce. Tę stronę opowieści myślę, że my czujemy i rozumiemy całkiem nieźle, ponieważ my żyjemy ją na co dzień. Polska przestrzeń publiczna, polska debata publiczna coraz częściej kręci się właśnie wokół tych tematów. Czy, tego, czy to dostrzegamy, czy nie, to jest zupełnie inna para kaloszy, ale tak, kręci się wokół, właśnie wokół tego. Dyskusja na temat polskiej armii, gdzie i co powinniśmy kupować. Dyskusja na temat prędkości pociągów, które będą jeździły po nowych liniach wybudowanych w ramach C P K. To wszystko, tam wszystko, to wszystko jest podszyte myślą, że ważne jest to, czy to będzie produkowane w Polsce, czy nie i kto będzie dostarczał poszczególne komponenty, poszczególne produkty do polskiej armii czy do polskiej infrastruktury transportowej. Ale opowieść o chińskich restrykcjach pokazuje też drugą stronę tego medalu. Często się mówi o tym, że Chiny wygrały na globalizacji handlu, wygrały na wolnorynkowej wymianie handlowej. I to jest prawda, ale z jednym zastrzeżeniem. Zastrzeżeniem, że wygrały nie na przestrzeganiu wolnorynkowych zasad, ale na tym, że inni tych zasad przestrzegali. Chiński sukces w stworzeniu bazy, bazy produkcyjnej jest absolutnie spektakularny. Te dane są zatrważające, no bo właśnie to jest sukces, który można zmierzyć na wiele sposobów. Można pokazać dane, wykresy, trzydzieści, trzydzieści parę, jedna trzecia światowej produkcji, to jest produkcja chińska, ale to jest też coś, co można zmierzyć za pomocą rozejrzenia się dookoła, bo właściwie zawsze, właściwie nie, właściwie zawsze bądź niemal zawsze na wyciągnięcie ręki mamy jakiś przedmiot, który powstał w Chinach.
To zdanie w, na każ- na wielu innych miejscach na, na osi czasu, czy w każdym innym tak naprawdę punkcie na osi czasu w przeszłości byłby czystą abstrakcją. Dziś jest to nasza, to nasza codzienność. Ale Chiny stały się potęgą produkcyjną, potęgą przemysłową nie poprzez przestrzeganie zasad wolnorynkowych, ale dlatego, że od dekad prowadziły politykę, jaką dziś chcą zacząć prowadzić politycy Zachodu. Bo Chiny zazdrośnie strzegły swojego rynku. Chiny prowadziły politykę protekcjonistyczną, zanim to było modne i centralnie sterowały gospodarką poprzez kierowanie strumieni kapitałowych do branż, które były wybrane, politycznie wybrane za strategicznie istotne, za przyszłościowe i takie, które są ważne z punktu widzenia takiej strategicznej autonomii Chińskiej Republiki Ludowej. I myślę, że to jest naprawdę niezwykle ciekawe, że warto spojrzeć na to z tej perspektywy, bo ja często mówię tutaj w programie, że ta stawką tej wielkiej batalii jest to, kto będzie narzucał nowy model, nowe zasady, które współkształtują glob. I z tego punktu widzenia upowszechnia się właśnie chiński model spojrzenia na gospodarkę. To znaczy właśnie model, który opiera się na tym, że państwo obiera jakieś strategiczne branże, które ochrania i w które pompuje kapitał. No bo Unia Europejska z jednej strony narzeka na Chiny, że one subsydiują swoją gospodarkę, że zachowują się w sposób nierynkowy, ale później na przykład Ursula von der Leyen w czasie ostatniego przemówienia State of the European Union mówi coś takiego. Po stronie podaży wprowadzimy pakiet, pakiet Battery Booster. Pozwoli to na pozyskanie jednego i osiem dziesiątych miliarda euro kapitału własnego na zwiększenie produkcji w Europie. Akumulatory są kluczowym czynnikiem napędzającym rozwój innych czystych technologii, zwłaszcza pojazdów elektrycznych. To leży u podstaw naszej niezależności. No, czy to nie jest tworzenie centralnych strumieni kapitałowych do ochrony, do, do wzmacniania konkretnie, strategicznie, centralnie oczywiście obranych branż? No oczywiście, że to jest dokładnie to. Oczywiście to się dzieje z nadbudową kulturową charakterystyczną dla państw Zachodu, czyli w zupełnie innym opakowaniu retorycznym, w zupełnie innym opakowaniu systemowym, ale no to jest dokładnie to. To znaczy, utoż, czy, znaczy upowszechnia się model prowadzenia przez państwo polityki przemysłowej i widzimy to również w Stanach Zjednoczonych, widzimy, zaczynamy to widzieć również, również w Europie. Z tego punktu widzenia tym modelem gospodarczym, który może stać się znacznie bardziej powszechniejszy w przyszłości, będzie ten model właśnie bardziej przypominający chiński. Oczywiście ubrany w zupełnie inne szaty i doprawiony w zupełnie inne retoryczne opakowanie. I teraz przejdźmy w końcu do gwoździa programu, bo Chiny przecież nie mogły długo przyglądać się temu procesowi bez reakcji. To znaczy nie mogły przyglądać się procesowi, w ramach którego Europa i Stany Zjednoczone opanowują nastroje, które prowadzą po pierwsze do zmniejszenia zależności tychże ośrodków od produktów Chińskiej Republiki Ludowej, a w konsekwencji prowadzą do podważenia fundamentów chińskiego modelu gospodarczego, który oparty jest przecież na eksporcie. Chiny nie mogły patrzeć na to bezczynnie. A europejski, szerzej zachodni problem polega na tym, że my jesteśmy zależni dzisiaj od Chin nie tylko w kwestii ściągania gotowych dóbr, na przykład związanych z transformacją energetyczną, czyli jakichś gotowych paneli fotowoltaicznych, ale jesteśmy również zależni na tym poziomie produktów potrzebnych do wytworzenia tych um, końcowych produktów, czyli na, na poziomie surowców, czyli na poziomie właśnie metali ziem rzadkich. I Chińczycy dzisiaj pytają świat, pytają Zachód, naprawdę sądziliście, że sprzedamy wam surowce, których użyjecie do stworzenia bazy przemysłowej, która pozwoli się, się wam od nas uniezależnić? Bo do tego to się tak naprawdę sprowadza. Tutaj pojawiają się różne liczby, w zależności od tego, czy mówimy o wydobyciu, czy już o rafinacji konkretnych pierwiastków. I też w przypadku konkretnych różnych pierwiastków będą to różne liczby, ale najczęściej pojawia się tutaj, tutaj liczba dziewięćdziesiąt procent, więc w uproszczeniu przejmijmy ją, że około dziewięćdziesiąt procent metali ziem rzadkich dostępnych na rynku to, to, są, to, są, to jest to, co jest pod polityczną kontrolą Chińskiej Republiki Ludowej. A to są właśnie te pierwiastki, które są niezbędne do wytwarzania współczesnych technologii. One są potrzebne właściwie wszędzie w tych branżach przemysłu, które, szczególnie w tych branżach przemysłu, które będą wyznaczać przyszłość, które wyznaczą standardy przyszłości. Czyli by uniezależnić się od Chińskiej Republiki Ludowej, jeśli chodzi o nowe technologie, potrzebujemy surowców, od których, w których jesteśmy zależni dzisiaj od Chińskiej Republiki Ludowej. Na czym te restrykcje polegają? No Chińczycy chcą politycznie kontrolować łańcuchy dostaw, które są związane z nowymi technologiami, bo chcą na przykład decydować o tym, kto będzie mógł reeksportować jakikolwiek sprzęt, w którym są, w którym są pierwiastki wydobyte przez Chiny i eksportowane przez Chiny. Chcą móc decydować na przykład, które firmy będą wpisane na czarną listę, gdzie, które nie będą miały dostępu do chińskich metali ziem rzadkich i to mają być na przykład te firmy związane ze zbrojeniówką. Czyli to ma mieć, to może mieć bardzo istotne przełożenie na zdolności produkcyjne, jeśli chodzi o uzbrojenie, co dzisiaj w świecie Zachodu, szczególnie w Europie, jest tak ważne. Metale ziem rzadkich to była taka strzelba, która od lat wisiała na ścianie. Od lat pisano o tym, że to jest właśnie ta dźwignia, ta zależność, którą Chińczycy mogą wykorzystać do tego, by właśnie uniemożliwić rozwój technologii na Zachodzie. No ale skoro było to wiadomo od lat, to pojawia się tutaj dość oczywiste pytanie, dlaczego niczego z tym nie zrobiono? I tutaj odpowiedź musi być wielowątkowa. No, po pierwsze, to jednak nie jest tak, że nic z tym nie robiono. W Europie powstały już odpowiednie programy i tak na przykład w Polsce w Puławach do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku ma powstać zakład, który będzie rafinował metale pierwiastków ziem rzadkich, więc to nie jest tak, że kompletnie nic się w tym obszarze nie działo. Po drugie, no to jest zupełnie oczywiste, że działania przede wszystkim właśnie Europy w tej kwestii są opieszałe, są zbyt wolne, są właśnie reaktywne. No i tutaj odpowiedź jest Dlaczego odpowiedź jest dosyć oczywista? Ponieważ wszystko to wymaga dużych pieniędzy, du- dużych nakładów inwestycyjnych. To nie jest takie proste. Pamiętajmy, że pieniędzy dzisiaj generalnie w Europie nie ma w nadmiarze, no a do tego dochodzą partykularyzmy, różne spory, które uniemożliwiają wprowadzenie takich, takich naprawdę szybkich działań poprawiających europejską konkurencyjność. My cały czas mówimy o wzroście europejskiej konkurencyjności, jeżeli chodzi o działania, to cały czas tak naprawdę w dużej mierze na nie czekamy, ale trzecia odpowiedź na to pytanie, czy, czy, czy trzeci wątek, to jest coś, czego ja do końca nie potrafię wyjaśnić, nie potrafię zrozumieć, ale potrafię to zaobserwować, że coś takiego istnieje. Otóż Z niezrozumiałych dla mnie przyczyn, z niezrozumiałych dla mnie powodów w Europie, na Zachodzie, ale przede wszystkim w Europie, dominowało takie spojrzenie, że my możemy odcinać się od Chin stopniowo powoli w wybranych przez nas obszarach, w wybranym przez nas czasie, w wybranym przez nas tempie i Chińczycy nie wierzgną. I Chińczycy, nie wiem, są tak uzależnieni od dostępu do naszych rynków, że nie zdecydują się na jakieś działania odwetowe powstrzymujące ten proces, tylko będą powoli patrzeć, jak zależność zbudowana przez ostatnie dekady będzie topnieć. W europejskim spojrzeniu na, na Chiny przez ostatnie co najmniej kilka lat dominowała takie, dominowało spojrzenie, które podkreśla taki bon mot, który pojawia się w absolutnie każdej komunikacji europejskiej dotyczącej, um, dotyczącej Chin. Otóż to jest tak, Unia Europejska postrzega Chiny jako partnera do współpracy, konkurenta gospodarczego i systemowego rywala. Znakomicie to brzmi. Ktoś, kto wpadł na ten bon mot, no, musiał być z siebie niesłychanie dumny, bo to brzmi tak, tak dojrzale, tak? To znaczy, że wiemy, gdzie potrafimy współpracować, ale że, że momentami jesteśmy systemowymi rywalami, tylko że to może brzmiało mądrze parę lat temu, ale dziś to brzmi jak nonsens. Strasznie źle, źle ta polityka się zestarzała, ponieważ ten schemat myślenia właśnie on wynika z tego typu założenia, że my możemy wybrać sobie, gdzie współpracujemy, tam, gdzie nam się to opłaca, czyli ściągniemy od was te surowce, w końcu tym się zajmują peryferia, tak, dostarczaniem surowców, a dalej będziemy już ze sobą konkurować, a może nawet zostaniemy systemowymi rywalami. Dalej będziemy już rywalizować, ale za pomocą waszych surowców, które nam dostarczycie, no bo są takie pola, gdzie spokojnie możemy nadal współpracować. To się musiało wykoleić. To się musiało wykoleić, bo nieważne jak zależne są Chiny od europejskich rynków dzisiaj, no nie mogły pozwolić, by ta zależność topniała bez użycia dźwigni, którą dzisiaj jeszcze właśnie mają. Dzisiaj w postaci na przykład właśnie dostaw pierwiastków metali ziem rzadkich. Doskonała jest reakcja na chińskie restrykcje. Naprawdę doskonała, bo ona perfekcyjnie pokazuje kluczowe różnice w podejściu Europy i Stanów Zjednoczonych do tej bardzo ważnej sprawy. Ale tak naprawdę za pomocą tej sprawy można zobrazować, tę sprawę można odnieść na wiele innych obszarów dotyczących polityki i gospodarki. W Europie odbywa się właśnie szczyt Rady, co tylko ułatwia sprawę, ponieważ w Europie ta sprawa jest opisywana w turbo charakterystyczny dla europejskiej polityki, tej europejskiej bańki politycznej, brukselskiej bańki politycznej sposób. Otóż odbywa się szczyt, więc mamy artykuły w Euronews, w Politico, gdzie wysocy rangą, wysocy rangą, to jest bardzo ważne, oni są bardzo ważni, są bardzo wysocy rangą europejscy urzędnicy, sprzedają dziennikarzom takie insiderskie informacje, że Francuzi chcieli coś takiego przemycić w konkluzjach ze szczytu. Polacy wsparli francuską inicjatywę, ale Niemcy, którzy tutaj sprawiają wrażenie podwójnego agenta, byli przeciw. Czyli mamy, wiecie, intrygę, intrygę, dyskusję, kto się z kim kłócił, kto jakie stanowisko zajął, czyli mamy temat totalnie zagadany. Mamy te intrygi i dyskusje, które prowadzą do czego? Prowadzą do niczego. Prowadzą donikąd. Być może za pół roku w bólach urodzi się jakaś reakcja. Jak zareagowali Amerykanie? Amerykanie stwierdzili, że Jeżeli wy wdrożycie, to Chińczycy, to wy, drodzy Chińczycy, wdrożycie restrykcje, restrykcje dotyczące metali ziem rzadkich, to my wdrożymy restrykcje, restrykcje dotyczące e, używania amerykańskiego software'u, a na dodatek wdrożymy stuprocentowe cła. Czyli Amerykanie mówią, na każdą waszą pałkę my mamy dwie pałki i nasze pałki są dwa razy większe niż ta wasza jedna pałka. I no, być może to jest blef. Tak naprawdę moim zdaniem przy tym skomplikowaniu powiązań gospodarczych nie da się dzisiaj ze stuprocentową pewnością powiedzieć, kto kogo bardziej potrzebuje, które społeczeństwo w razie czego byłoby w stanie wytrwać dłużej w jakichś restrykcjach, cłach, sankcjach, które jeśli, jeżeli doszłoby do nadmiernej eskalacji, ale Amerykanie na każdą groźbę eskalacji ze strony Chin mówią, tak, to my eskalujemy jeszcze bardziej. Europa wycofuje się, trzeba, trzeba sprawę przemyśleć, trzeba sprawę przemyśleć, trzeba się wewnętrznie pokłócić i trzeba tak naprawdę trwać w, no, w marazmie i w braku podjęcia decyzji co do tego, co do tego, jak my w ogóle mamy działać. To kto tutaj kogo bardziej potrzebuje? Czy Amerykanie bardziej potrzebują dostępu do chińskiej taniej produkcji? Czy Chińczycy bardziej potrzebują dostępu do zewnętrznych rynków, by utrzymać swój model gospodarczy? Czy Zachód bardziej potrzebuje chińskich metali ziem rzadkich? Czy może Chińczycy bardziej potrzebują dostępu do tych najbardziej zaawansowanych mikrochipów? To, to, to wszystko to są rzeczy, które naprawdę przynajmniej ja nie potrafię przewidzieć ich dzisiaj, bo wydaje mi się, że to zbyt skomplikowane, szczególnie biorąc pod uwagę to, jak bardzo skomplikowane łańcuchy dostaw są, wiążą, wiążą się z tymi najnowszymi, najbardziej skomplikowanymi technologiami. To wszystko, mówiąc kolokwialnie, wyjdzie w praniu, wyjdzie w ramach tej rozgrywki. A czym jest ta rozgrywka? Czym będzie ta rozgrywka? No właśnie testowaniem kolejnych dźwigni, łamaniem tego porządku, który znamy, czyli łamaniem porządku, czyli polityczne restrykcje dotyczące tej gałęzi, tego pierwiastka, tych obszarów, w których my uważamy, że mamy przewagę nad, nad przeciwnikiem, czyli właśnie protekcjonizm i fragmentacja rynków. Jednak na sam koniec warto zauważyć, że to posunięcie Chińskiej Republiki Ludowej to może być przekroczenie pewnej granicy, przekroczenie Rubikonu i to jest działanie o dużej, o dużym ryzyku, bo uwypuklenie tego typu dźwigni zawsze musi prowadzić do przyspieszenia tych mechanizmów gospodarczych i politycznych, które są obliczone na minimalizację znaczenia tej dźwigni. I to łatwo można pokazać na przykładzie Rosji i surowców w Europie. To znaczy ta, ten pierwotny szok cenowy związany z tym, że Europa była zależna od dostaw europejskich, rosyjskich surowców na stary kontynent, no to przez pierwsze miesiące, czy przez pierwszy rok wojny miało znacznie większy efekt niż w roku drugim, trzecim, czy teraz w roku czwartym wojny, kiedy powstała nowa infrastruktura, kiedy powstały nowe kontrakty gazowe, kiedy generalnie udało się dostosować rynek do zupełnie nowych warunków. I tak to, co dzisiaj może się wydawać, że zajmuje lat pięć czy dziesięć, czyli zorganizowanie jakiejś kopalni i, i możliwości rafinowania metali ziem rzadkich, no to może znacznie przyspieszyć w obliczu właśnie po prostu braku na rynków tego typu, tego typu dóbr. Amerykanie zareagowali błyskawicznie i już podpisali w tej sprawie umowę z Australią. To znaczy pokazanie, że to jest dźwignia polityczna, musi błyskawicznie tak naprawdę doprowadzić do ruchów po drugiej stronie, takich, które minimalizują ryzyko bycia zależnym od politycznych decyzji przeciwnika. Więc to jest ryzykowne posunięcie. To jest ryzykowne posunięcie, które po pierwsze pokazuje, że Chiny nie godzą się na to, by no, ta Europa, Europa czy Stany Zjednoczone, wyłącznie Europa czy Stany Zjednoczone wybierały obszary, w których mogą współpracować, a w których mogą stopniowo się odcinać. Chiny pokazują, że nie godzą się na tego typu politykę, ale z drugiej strony pokazują też tutaj sporą dozę, dużo ryzykują tym ruchem. Dużo ryzykują. Protekcjonizm i fragmentacja rynków. Jakby pomyślcie, jakie to ma potężne konsekwencje dla Polski z punktu widzenia państwa, o jak wielu innych obszarach funkcjonowania rzeczywistości musimy myśleć, by być bezpiecznym, by być niezależnym. I nie chodzi o to, by polska gospodarka wszystko była w stanie produkować na własną rękę, bo to jest oczywiście niemożliwe, ale by była w stanie przetrwać, tak? By była w stanie przetrwać w ramach na przykład braku możliwości ściągania tego czy innego produktu ze świata. To szczególnie dotyczy czegoś takiego jak na przykład bezpieczeństwo lekowe. Ale pomyślcie też, jakie szanse i zagrożenia to stwarza dla biznesu. Bo łamanie tego typu zasad będzie wycinało w wielu obszarach konkurencję, tak? I otworzy się jakiś, jakaś przestrzeń na działalność, która wcześniej mogła się wydawać nieopłacalna ze względu na to, że wiadomo było, że coś przyjdzie do nas tańszego z zewnątrz. To znaczy, zmieniający się paradygmat gospodarczy na świecie wymusi również zmiany podejścia do przedsiębiorczości w Polsce, co będzie stwarzało wielkie szanse i wielkie zagrożenia. Dzięki. Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia.